Siemanko, Outclass z tej strony, witam wszystkich serdecznie w materiale na temat skilli. Ale zanim przejdziemy, nie zapomnijcie zostawić lajka, komentarza oraz subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby po prostu te materiały poszły w świat dalej, żeby większość osób mogła sobie poradzić właśnie ze skillami, czy z jakimiś innymi systemami, które są w grze Blade and Soul. No i tak, przejdźmy dosłownie od samiutkich podstaw, jeżeli chodzi o skille pod K mamy okno skilli, mamy naprawdę masę, masę, masę skilli, które możemy robić. No i zapewne się zapytacie, który skill jest istotny dla mojej klasy. Otóż odpowiedź z mojej strony jest nie wiem, bo nie wiem, w czym gracie, ale również nie wiem, no bo nie skupiam się na wszystkich postaciach, tylko tam staram się ogarnąć KFM-a, Assassina oraz Blade Mastera. Na chwilę obecną uczę się KFM-a. No i tak jak widzicie, jest strasznie dużo skilli, nie? No i który skill jest ważny, który jest mniej ważny. Otóż, który jest skill ważny, no to który skill potrzebujecie najbardziej do rozwinięcia, musicie sami sobie zobaczyć. Polecam sprawdzić inne poradniki, bo ja jeszcze nie jestem aż tak dobry w robieniu tych poradników, tak dobrze nie znam swoich postaci, żeby nie gadać wam po prostu głupot. Ale zacznijmy od podstawy. Macie tam swój skill, który chcecie ulepszyć, nie? No i klikacie w niego i tak jak widzicie, macie drzewko rozwoju, nie? Możecie rozwinąć te skille używając skillbooków. Skillbooki dostajemy z rajdów, znaczy z dungów, rajdów jeszcze nie ma, ale zapewne z rajdów w przyszłości też. No i dostajemy szare i niebieskie. Mamy również znaczy szare i zielone, ale mamy również szansę na zdobycie tam niebieskiego, na Tomb of Exile, gdzieś tam, gdzieś tam minimalne te szanse, nie? Na tym nabidowaniu. Ale mniejsza. Jeżeli chcemy rozwinąć swój skill, tak jak widzicie na początku Comet Strike, dałem w niego 10 punktów, bo wiem, że ten skill jest bardzo mocny. Dałem w niego 10 punktów, no i statystyki, jakie daje, no to 234 do 250, do 2341 do 2554 obrażeń podczas jego użycia, tak? I to jest zenchantowane przez to, że daliśmy te 10 punktów. Osobiście nie wiem, jak powinno się rozkładać te punkty, będę musiał bardziej doczytać, ale no te punkty zwiększają 10 na 10, daje te 37,5%. W innym przypadku jest dosłownie to samo, tak jak widzicie, Searing Palmy zwiększa 37,5% obrażeń, tak? Jeżeli przeczytamy, jeżeli włożymy niebieską książkę właśnie do naszych akcesorii, no to nasz skill zmieni się następująco: z 2300 zmieni nam się na 2700 obrażenia, które zadajemy. Ale skille szare są, z tego co zauważyłem, jedynie do zwiększenia obrażeń w większości przypadków. Zaczyna się cała zabawa od skilli zielonych, prawda? Dodaje już dodatkowe efekty albo zmienia nawet skill no, o 180 stopni. Jeżeli chcielibyśmy przeczytać zieloną książkę do właśnie tego skilla, no to widzicie, że zielona książka aplikuje nam dodatkowe statystyki, jakim jest 1000 dodatkowych obrażeń na postaci, która jest zestunowana, zdejzowana, zgrabowana albo z Phantom Grip, nie? Ale cała gra zaczyna się dopiero od niebieskich książek, gdyż jak widzicie, tutaj zmienia się większość. Może ten skill nie jest najlepszym przykładem, ale znajdę wam zaraz skill, który jest dość dobrym przykładem.
Takim przypadkiem jest Tremor, prawda? Tremor stunuje na 2 sekundy, jeżeli jest totalną podstawką. To samo jest tutaj, jeżeli rozwiniemy go na szarym skillem, ale na zielono, jak już widzicie, on się zmienia, tak? Infliktuje AoE damage na 10 sekund, aż na 10 sekund, no i później mamy 3600 obrażeń, 3900 obrażeń over 4 sekundy, no to to już jest dużo. Jeżeli chodzi o zbijanie mobów na dungeonach, no to to jest bardzo, bardzo przydatne. I właśnie czekałem, jeszcze nie wkładałem tych skilli do tego momentu, żeby zrobić wam ten poradnik i pokazać wam, jak to działa, nie? No to to jest zielona książka. Zielone książki są dość łatwo do zdobycia. Zaraz wam wyjaśnię i pokażę, gdzie możemy je zdobyć, jeżeli jeszcze tego nie wiecie. No i tak jak widzicie, zielona książka daje już nam, no już zmienia nam ten skill, tak? Tu skill stunuje na od 2 do 3 sekund, a to drzewko skilla, ten path, który sobie wybierzecie, już robi AoE damage. Od niebieskich skilli zaczyna się dziać, no zaczynają się dziać ciekawsze rzeczy. Tak jak widzicie tutaj na zielonym skillu już dodał nam to AoE damage, a na niebieskim dodajemy Pulls Opponent, czyli nie dość, że bijemy więcej, no to i pulujemy oponentów, właśnie wciągamy je w to miejsce, w którym użyliśmy tego skilla. Czyli tak, jeżeli chodzi o Volcanic Bursta, dajmy na to, tu już skill nam się zmienia, no i dodaje nam dodatkowe atrybuty, jakim jest 20 crit damage, właśnie w tej sferze, w jakiej widzicie, tam od 3 do 8 metrów, o ile się nie mylę. No i tak, otóż dodając skille niebieskie, tak jak widzicie tam na samym dole pod tym skill enhancement jest skill Grandmaster, prawda? No i ten skill Grandmaster dodaje wam oczywiście w niektórych przypadkach obrażenia, a w niektórych przypadkach nawet skraca cooldown waszego skilla, więc to też jest dość istotne. Tak jak już wspominałem we wcześniejszym materiale, mamy podział tiery tych skillów, tak? Czyli jest tier szary, zielony, niebieski, różowy, pomarańczowy oraz złoty. I po prostu staramy się wkładać skille, które potrzebujemy w zależności od tego, czy chce to być postać do PvE czy PvP, nie? No bo czy na PvP potrzebujemy, żeby to pulowało oponentów? Może na jakichś eventach, gdzie będzie potrzebne to, może to być spoko, ale raczej dla nas będzie lepszy stun, prawda? I movement speed. Więc no powiedziałbym, ten skill jest taki dobry do PvP, a ten skill jest po prostu dobry do PvE. Przeciągając, sprawdzamy sobie po prostu, których skillów najczęściej używacie i jakby które chcielibyście rozwinąć. O, w przypadku Searing Palm, tu jest dość ciekawe, nie? I tak widać, że Searing Palm mają strasznie dużo bonusów, które dodają podczas użycia, ale jak możecie zobaczyć, tak jak już wspominałem wcześniej, szary skill po prostu zwiększa trochę obrażeń, ale zielony już dodaje albo zamienia efekty, nie? No i będziemy się starać dążyć do tego, żeby ten nasz skill po prostu był jak najwyżej rozwinięty. Nie wiem, jak to będzie w przyszłości wyglądać, ale na chwilę obecną, co mogę wam zaproponować, jest to po prostu znalezienie sobie akcesorii, które mają sloty na skille, które mają sloty na mantrę. Nie wiemy, w jakim tempie i jak efektywnie oni będą wprowadzać następne update'y, nie wiemy, jak będą wyglądać przerabianie ekwipunku do końca, bo nie oszukujmy się, lubią sobie pozmieniać niektóre systemy. Tutaj zmienili system skilli, gdzie uważam, że ten system jest do wywalenia i nie powinno czegoś takiego być. Dobra, jeżeli chcecie zdobyć książki, no to książki do zielonego tieru na spokojnie sobie zdobywacie u Nameless Agenta. Nameless Agent ma dla was, dla sprzedaży zwykłe skille szare, no ale tak jak już wam pokazywałem wcześniej, no to te skille, one dają tam troszkę więcej obrażeń, nie? Na niektórych skillach. A już książki zielone zmieniają wam ten gameplay, jeżeli chodzi właśnie o pozostałe skille, nie? I już wam pokazuję w tym momencie, jak działa ten system skilli. Dajmy na to, że chcemy właśnie ten skill, właśnie z tego smite'a, tak jak widzicie, smite launchuje target w powietrze, a launchowanie targetów w powietrze po prostu osłabia ten damage, który mogą zadawać party memberzy. Mogę ścierpieć z tego powodu, no bo podczas ulepszania tych Raptor Glovesów, których w teorii nie będę ulepszał z tego względu, że mają słabe bonusy, chodzi nam o sam skill transfer. Jest 3 slotowa, tak więc wykorzystamy sobie w tej rękawiczce sloty, żebyśmy właśnie włożyli te sloty, te ulepszenia naszych skilli, które chcemy, nie? Czyli tak jak już wam pokazywałem wcześniej, jeżeli chcemy Comet Strike'a, no to damage boost, additional damage, additional cast, spoko, transferujemy to, proszę bardzo. To nie jest jakieś drogie, Valor Stone można zdobyć, więc nie przejmujemy się tym. W przyszłości, jak będziemy chcieli wyciągnąć, w przyszłości tak będziemy celować w lepsze tiery naszych skilli, więc to na chwilę obecną, na ten stan jaki jest, wystarczy. Wystarczy i będziemy mogli po prostu przygotowywać się pod następne update'y, tak? Ile potrzebujemy? 4 potrzebujemy i 10 Valor Stone'ów. Mamy skill stransferowany, no i przez to, że wybrałem Pulverize, zadaję więcej obrażeń, no i skill się zmieni. To samo tyczy się Searing Palma, tak jak widzicie, Searing Palm dostał dodatkowe bonusy, no już nie mówię o tym Searing Palmie, ale również co dostało? Dodatkowe bonusy? Comet Strike. I teraz możecie również zauważyć, że wasze skille zmieniają się na pasku, nie? Jeżeli... O, udało się Pulverize'a wykonać, zadał 3800. No i właśnie dlatego staracie się ulepszyć wasze skille, nie? No bo dają wam więcej obrażeń, zmieniają w niektórych skillach wasz gameplay. Mam nadzieję, że pomogłem, nie? Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli materiał był przydatny, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, jakimi postaciami gracie i do czego chcielibyście poradnik, jeżeli chodzi o BNS Neo. No to nie przedłużając, dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem i do zobaczenia w grze oraz na streamach. Streamy mam, właśnie przypominam, streamy mam codziennie tak od 18:30 albo 19:00, no i one trwają kilka godzin, tak więc jeżeli chcecie razem ze mną sobie spędzić trochę wieczornego czasu, śmiało zapraszam, jeżeli macie pytania, zawsze na nie odpowiadam. No i do zobaczenia. Nara!